Kto zdobędzie więcej punktów, wygrywa dwie dychy.
Tak!
Jesteś. Dobra, pierwsza.
No.
No i zero. No i...
No bo... A nie. No.
Patrz teraz. Jest! Let's go! Ej. No dawaj, czwarta.
Ej, nie, trafił.
Co?
Trafił.
Dobra, więc teraz, jako że mamy tyle samo punktów, to kto pierwszy trafi do tej ostatniej miski, wygrywa cały odcinek. Ej, ale ta ostatnia była blisko.
Aj. Teraz wyjdzie i za pierwszym razem trafi i wygrywa to życie.
No nie!
No.
Dobra, więc wygrywa.
No, i dziękuję.